Gra w drużynie to dla mnie nie tylko praca nad formą fizyczną, to również samodyscyplina, dążenie do celu oraz wspólne pokonywanie wyzwań oraz trudności. Drużyna to miejsce o wyjątkowej atmosferze, gdzie nawiązują się przyjaźnie, które pomagają przezwyciężać własne słabości i dzięki którym zawsze możemy liczyć na wsparcie w różnych sytuacjach. Nie tylko na boisku, ale i w życiu. Pomimo że ja stawiałam swoje pierwsze kroki w piłce ręcznej już dziesięć lat temu w moim rodzinnym mieście, w Końskich, to tak naprawdę dołączając do drużyny akademickiej nie musisz być zawodowcem. Wystarczy zapał i chęć spróbowania czegoś nowego. Ja wybrałam tę dyscyplinę właśnie ze względu na jej drużynowy i dynamiczny charakter, który ujawnia się nie tylko w specyfice gry, ale i w naszej ekipie.
Drużyna to miejsce o wyjątkowej atmosferze, gdzie zawiązuje się przyjaźnie.
Tworzymy mieszankę różnych osobowości i umiejętności, które czasem się ze sobą ścierają, ale i szlifują nawzajem.
Gramy, ty pierwsza idziesz do rzutu, szukasz ją rzut albo podaj piłkę na drugą stronę. To zagrajmy jeszcze raz.
Łączy nas jedno – miłość do piłki ręcznej i co za tym idzie dążenie do bycia coraz lepszymi i satysfakcja z reprezentowania Wojskowej Akademii Technicznej, której renoma jako uczelni technicznej przywiodła mnie w jej progi. Studiuję infrastrukturę komunikacyjną i transport multimodalny na Wydziale Inżynierii Lądowej i Geodezji. Ten kierunek daje mi możliwości rozwijania się na styku dwóch fascynujących dziedzin – budownictwa i logistyki. Łączę wiedzę techniczną z zakresu projektowania infrastruktury z umiejętnościami organizacji i zarządzania transportem, co otwiera przede mną szerokie perspektywy zawodowe w dynamicznie rozwijającym się świecie inżynierii i logistyki.
Właśnie ta interdyscyplinarność mojego kierunku pozwoli mi po zakończeniu studiów na podjęcie pracy zarówno w branży budowlanej, jak i logistycznej. Na przykład jako kierownik budowy lub inspektor nadzoru budowlanego.